Bloody Mary, Bloody Mary, Bloody Mary. Aaaa! Cześć, jak się macie ludziska, nazywam się Weza i zapraszam do kolejnego vloga, w którym po prostu pogadamy o kilku rzeczach. Sprawa numer jeden jest taka, że przeprowadzam się. E, znaczy ogólnie dzieje się to, że jadę teraz, będę jechał do Polski trzeciego maja i będę wracał dwudziestego dziewiątego maja. Czyli jadę na ponad trzy miesiące, trzy tygodnie, niecałe cztery tygodnie. Więc Molly, cicho bądź! Więc znalazłem mieszkanie szybko, tak na szybko i jest to mieszkanie niedaleko stąd, um, które wam za chwilę pokażę. Um, chcę, żebyście zerknęli i ogólnie ten dom jest taki <laughs> straszny. Znaczy ogólnie jest to, to, jest to mieszkanie całkiem fajne i ogólnie dom całkiem fajny, trzypokojowy, więc okazja nie do, nie do, nie do, nie do pominięcia i, i powiedziałem, że no muszę, muszę skorzystać z tej okazji, więc, więc po prostu, po prostu zobaczcie, jak to wygląda i, i teraz zrobię tak, zrobię teraz.
Otwieraj!
Sandra, to są drzwi. To są wielkie.
Otwieraj, czyń swoje powinności. Czyń swoją powinność.
Tam jest okno otwarte. Fajnie, nie?
<laughs>
<laughs> Się nauczyłem. Duchy mają się jak wydostawać. Okej, pa.
Daniel się boi.
Weź, ja tu już teraz byłem, ty nie byłaś, ty się będziesz bała. O, czujesz te mole. Ej. Tu normalnie mieszkała stara para i stara para stąd wyszła. A my to mieszkanie tak, o tak wynajmujemy. Tutaj jest nawet jakiś notatniczek, kurczę, z... z numerami telefonu i to jest całe żółte. Dobra, spoko. Piecyk, tam trupy. <laughs> Tak, tam trupy. Sara, chcesz pachnieć jak stara papa? Weź mnie nie strasz, kurde, głupia.
Daniel!
Co?
No ale tutaj jest deponowane.
Co?
Nie, do mnie, nie, daj to.
Nie działa. Ale już masz e, feromony kobiece. <laughs> Jesteś bardziej kobieca niż nie jedna kobieta.
What the fuck?
Czemu to jest tyle zamków? <laughs> Jestem tu od cholery. <laughs> O, to ja jestem, hello, hello.
Jak to się otwiera?
Widać miesiąc, w którym ten dom został opuszczony. November, November.
To jest to lodówka?
Co? <laughs>
Gdzie masz lodówkę? To w szafce.
Niektórzy ludzie mają lodówkę w szafce. Gdzie ta lodówka?
Tutaj.
Gdzie?
Na dole.
Aha. Dobrze jest, Sandra. Mamy ogólnie dwa tygodnie, żeby to wszystko ogarnąć, pomalować, nasze meble wstawić. Będzie dobrze.
E, jak tu się na... Tak, tam
No właśnie, masz te drzwi zablokowane, trzeba je odblokować. Tu masz mydło na piecu. W ogóle ile tu piecyków jest?
Chodź.
Dobra, pokażę tobie najstraszniejszy, najstraszniejszy pokój. Uuu, wszystko zaścielone, łóżko.
Papiery.
The fuck is this? Po co im tyle tapet?
Może to pożarowali.
A może mordowali ludzi tutaj za krwią? Mori, co skaczesz? Patrz, szafa. Wielkie gotyckie szafy. Otwórz je. Proszę, otwórz tą szafę tam.
Tą szafę.
No, no nie, a to obok, Sandra. Jasne, że tą. Chociaż tam jest szafa, dobra.
Dlaczego ja mam to otwierać?
No bo ja trzymam kamerę, mam zajęte ręce. Hac! Na czapki, kurczę, jest nawet... Dzień dobry. Dzień dobry.
Dobra.
Więc tu są... To jest po tej pani, co tu mieszkała. Ogólnie, Sandra, ja się boję tego domu. Ja wam, ja wam muszę powiedzieć, że ja się tego domu boję.
Czego?
A! A to motor. Ogólnie łóżko pościelone, nikt tego nie ruszył.
Dobra, Daniel.
Tam jeszcze pidżama jest w głowie, kurczę.
To się zrobi tak.
O, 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 Molly, co ty robisz?
Tu się wszystko wyciągnie, wyniesie. Tu się ogarnie ten.
O, czarno to widzę.
Nie?
Czarno to zegarek stanął.
No.
Może to była godzina śmierci. Ja tej lodówki się muszę wyzbyć. Dlaczego tam jest ta lodówka tam?
Nie wiem.
Weź ją, zobacz. Otwórz ją!
Który pokój kupujesz?
Który za pokój zamawiam? Ten właśnie, w którym jesteś.
Chyba potrzebujesz tamtego, tak?
No. Ten jest najmniej boj bojaźliwy.
Aha.
No ogólnie nie jest źle, tylko taka atmosfera jest dziwna, nie?
O, to jest coś takiego jak u ciebie w tym, tym starszym domu.
A ten czasomierz.
No.
No to spoko. O ile mi nie wybuchnie. Tutaj będzie pokój twój.
Mhm.
Tu będzie pokój mój. Bliżej do toalety i do schodów.
No.
Czemu to się rusza? Czyli to wszystko trzeba będzie teraz zdjąć.
Ej!
To wszystko...
To, to, to tak. To, to lusterko to mi się bardzo przyda.
Hej, Molly! Jaka szczęśliwa nowy dom ma!
E, byś się spytał tego szefa swojego, czy, czy ma kosiarkę.
Szczęśliwa Molly! A co? Masz włosy? To się...
To się tam wygoli.
Co się ogoli? <laughs>
Już nad strychem.
Bądź, ja tam nawet nie zaglądam, weź się bujaj. Ciekawe, co tam jest.
No.
Śmieszne? Śmiesz, śmieszysz się? Jest, jest ci śmieszno?
Śmieszne się. Nawet ręcznik masz tam.
Gdzie to zdjęcie?
Będę miała wolne, to przyjedziemy ten. Chodź zobaczymy tutaj do tej komórki. Ej.
Weź jakieś egzorcyzmy.
Zostaw to. Co oni mają z tymi kurde szczotkami?
Jakaś specjalnie wygrawerowana. To jest pozłacone?
Ej.
A co to jest w ogóle szczotka do włosów?
Tak. To są szczotki do włosów.
A, weź, to jest przeklęte.
To są szczotki do włosów.
No, zauważyłem.
I grzebień.
Grzebień, tak? A! Nie, nieważne.
Czy oni to wycięli specjalnie na to zdjęcie, czy to na ten napis?
Nie wiem. Nie wiem.
Item so often that you are try of it. Kuźwa, nie Daniel, nie otwieraj tak, jak czytałam takie.
O, to się tak nie otwiera, dobra, spoko. Mole, mole, co?
To się to ogarnie.
Moli, co ogarniasz? Co ogarniasz tutaj już, gdzie, gdzie zaznaczyć swoje terytorium, tak? Tam się dzieci bawią. Zobacz, na te dzieci coś bawią. A? Co ty na to? Ej, złaź z tego łóżka! Ściągnij ją z tego łóżka!
Molly!
Bo już szatany zjedzą.
Molly jest szczęśliwa, patrz.
No, szatany też. Już ją pewnie posiadły. Jak, mi, jak ona mi zje pół twarzy w nocy, to będzie śmiesznie, tak? Bo... Du, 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 du. Du, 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 du.
Chodź, zobaczymy na
Du, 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 du.
Ja mam tu
O, ja tu ma, ona ma... Tak? To wiesz, od czego zacznij? Od sprzątania tych listów. No nie teraz! Jump, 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 jump. Jump, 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 jump.
Na swoje filmy.
Jump, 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 jump.
Odwal się.
Jump, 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 jump. A patrz! Czy to nie budzi ciarków w twoich oczach?
Nie, Daniel.
Co, podoba się? No, podoba się dom ogólnie? Duży dom?
Duży dom.
A, a żeś się rozwinęła? Harry Potter? What are you doing? Nie ma Harry'ego. Okej, nie pamiętam, co tam w filmie poruszyłem, więc ogólnie, więc ogólnie to, co zobaczyliście, to, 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 to jest właśnie mieszkanie. Co tu jeszcze wam powiedzieć? Aha, nie gniewajcie się, jeżeli podczas pobytu moim w Polsce, czyli pomiędzy trzecim a dwudziestym dziewiątym maja, moja regularność w filmikach nie będzie aż taka dobra, um, ponieważ, ponieważ nie będę u siebie, będę u dziewczyny, ale oczywiście będę się starał, będę się starał, jeżeli, jeżeli, jeżeli nie wstawię czegoś um, przez tydzień, to zobaczycie przynajmniej jakiś montaż pod koniec tygodnia. Um, będę miał czas na edycję przynajmniej, więc zmontuję może dla was kilka montaży, żebyście się nie nudzili, żeby może was trochę rozbawić, a nie przestraszyć może tym razem, więc, więc zobaczymy, jak to pójdzie. Jeżeli nie, to może nagram coś teraz i będę edytował, ale to strasznie dużo czasu zajmuje, więc zobaczymy, po prostu zobaczymy, więc Nie gniewajcie się, nie unsubujcie, buwujcie, po prostu, po prostu chcę, żebyście, żebyście po prostu zrozumieli, jak to będzie. <clears throat> Teraz będą filmy codziennie do trzeciego maja, ale potem do dwudziestego dziewiątego będzie tak i tak, więc będę wam mówił co i jak, więc proszę się nie gniewajcie. Dobra, chyba, chyba już tyle. No, nie bijcie mnie mocno, przynajmniej. Um, Q and A pokaże się w następnym tygodniu, a, czyli w niedzielę. Będzie w niedzielę Q and A, więc jeszcze raz pytania, pytania, pytania mo- możecie walić tutaj. Przypominam tak samo o konkursie. Zostały, został czas do końca, do końca kwietnia. Um, e, możecie to zobaczyć w tym vlogu, w tym, tutaj. Klikajcie w trzy, dwa, jeden, klik, e, klik, e, klikajcie jeszcze, szybko, zaraz zniknie, e, szybko znika, Puf, już zniknął, dobra, więc no, tutaj możecie się dowiedzieć wszystkich informacji, jakich chcecie na temat konkursu. No, um, coś jeszcze? Hmm? Coś jeszcze chcecie wiedzieć o mojej, o mojej personie? To nie, nudy, nudziaki nudy, więc okej, ode mnie to tyle. Um, to był krótki vlog, dziękuję, znaczy krótki, nie wiem ile film trwał, więc oczywiście zobaczycie, jak to wygląda, um, um, no wiecie, jak tu pasek idzie, nie? No, ale chyba było dobrze, nie? Jeżeli było dobrze, to kliknij łapę w górę, skomentuj, zasubskrybuj, jeżeli nie jesteś nowy i, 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 i tyle, i tyle. Bloody Mary, Bloody Mary, Bloody Mary. Nie, jeszcze nie. To musi trochę czasu być.